Jako kucharz cenię nie tylko smak, ale także staram się, żeby moje posiłki były zdrowe. Dlatego zawsze dbam o białko w posiłku. Białko to ważny składnik naszej diety, niezbędny do budowy i regeneracji mięśni, wspierania metabolizmu oraz utrzymania uczucia sytości. Jest szczególnie ważny podczas odchudzania, ale nie tylko. Dlatego dzisiaj pokażę Ci trzy przepisy na proteinowe desery. Smaczne, proste i zdrowe. Bo w Centrum Respo mamy tylko takie przepisy, a nasi dietetycy dbają, aby były odpowiednio zbilansowane. Dzięki temu już ponad sześćdziesiąt tysięcy podopiecznych osiągnęło wymarzoną sylwetkę bez wyrzeczeń. Tobie też się uda. Dołącz do Respo już dzisiaj. Pierwszy deser proteinowy, który dzisiaj zrobimy, to będzie zdrowsza wersja tiramisu. Do przygotowania tiramisu potrzebujemy jogurt naturalny, skyr, biszkopty, erytrol, odżywkę białkową, kawę i kakao. Dobra, na początek musimy sobie wymieszać nasz jogurt ze skyrem, erytrolem i odżywką białkową. Mieszamy wszystko. Tutaj mamy e, zrobioną kawę. Ona musi być ostygnięta. Już teraz trochę jest zimna, więc możemy sobie namoczyć nasze biszkopty. Delikatnie namaczamy każdy i na dno naszego naczynia układamy. Kolejno na dno, w zależności od tego, jakie macie naczynie. Jeżeli macie trochę większe, to na płasko. Jeżeli macie trochę węższe, tak jak my tutaj, to może być delikatnie piętrowo. Teraz kolejna warstwa to jest nasz jogurt z odżywką i wykładamy to na biszkopty i powtarzamy. Teraz znowu biszkopty, znowu namaczamy w kawie i układamy na naszą masę. Dobra, teraz ostatnia warstwa jeszcze naszej masy. Na koniec dodajemy jeszcze świeże owoce, możecie dodać borówki, jeżeli macie teraz, jest czas na truskawki, to też będą super pasować, więc dodajemy jeszcze świeże owoce. Na koniec jeszcze posypujemy kakao. I tak przygotowany deser trafia do lodówki na około trzydzieści minut. Nasz kolejny proteinowy przepis to mus czekoladowy z tofu. Do jego przygotowania potrzebujemy ekstrakt waniliowy, kakao, odrobina soli, miód, mleko roślinne, tofu, odżywkę białkową i świeże owoce. Do przygotowania naszego musu potrzebujemy blender. Może być taki blender kielichowy. Jeżeli macie taki blender ręczny, to też możecie wsadzić te składniki do miseczki i zblendować ręcznie. Do kielicha blendera wrzucamy tofu. Właściwie musimy wrzucić wszystkie składniki i je po prostu zblendować. Wszystkie oprócz owoców oczywiście, bo owoce będą szły na wierzch. Teraz mleko. Teraz dodajemy miód, kakao, odżywkę białkową i ekstrakt waniliowy. I teraz wszystko blendujemy na gładką masę.
Zajrzyjmy do środka. Nasz mus już jest chyba gotowy. Jest fajna, gładka masa. Teraz możemy ją przelać do kielicha. Dobrze, więc na koniec jeszcze dodajemy świeże owoce. My dzisiaj mamy tutaj borówki i porzeczki, ale oczywiście możecie dodać swoje ulubione owoce. Mogą to być banany, mogą to być truskawki. Dobra, na wierzch jeszcze porzeczka. Na górę jeszcze odrobina mięty dla dekoracji. I tak przygotowany deser trafia do lodówki na około trzydzieści minut.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrum respo kropka p l i zacznij już dziś.
Naszym kolejnym przepisem jest kokosowy serniczek z malinami. Do jego przygotowania potrzebujemy maliny, wiórki kokosowe, twaróg, proteinowy pudding waniliowy, erytrol, herbatniki i miętę. Do naszego deseru my akurat mamy dzisiaj maliny mrożone, więc musimy je wstawić do garnka i trochę rozpuścić. Jeżeli macie świeże maliny, to wystarczy je zblendować z erytrolem. Do naszych malin dodajemy również erytrol. Czekamy, aż tutaj nam się trochę zagrzeją i później wystarczy je tylko delikatnie widelcem ugnieść i one nam się pięknie tutaj zrobią w taki mus. W międzyczasie zblendujemy sobie nasz pudding z twarogiem. Jeżeli mamy taką małą ilość składników, to najlepszą opcją będzie taki blender ręczny z takim pojemnikiem właśnie trochę wyższym. Będzie łatwiej nam zblendować mniejszą ilość składników. Więc dodajemy twaróg, pudding. Pamiętajcie, aby wiórków kokosowych nie dodawać do blendowania, ponieważ zblendowalibyśmy je na miazgę, a chcemy, żeby y, czuć było kawałki wiórków, więc najpierw zblendujemy to, dopiero dodamy wiórki i wtedy dopiero wymieszamy sobie wszystko łyżką. Dobra, nasza masa jest już zblendowana, jest gładziutka. Teraz zbieramy wszystko, żeby nam tutaj nic nie zostało. Możemy sobie w międzyczasie sprawdzić nasze maliny. O, widać, jak puściły sobie już sok. Teraz możemy je delikatnie już powoli zacząć ugniatać. Mogą być nawet takie większe kawałki, nie musi to być jednolita masa. Dobra, to wracamy teraz do naszego, do naszej masy. Dodajemy wiórki i teraz już mieszamy całość tylko łyżką. Dzięki temu będziemy mieli fajne kawałki w środku tych wiórków. Będą one bardziej wyczuwalne. Dobra, nasza masa jest gotowa. Teraz potrzebujemy naczynie, w którym na dnie rozkruszymy nasze herbatniki. Możemy je normalnie rozkruszyć ręką. Zrobi się z nich taki spód. One nasiąkną nam też trochę tą naszą masą.
Teraz na nasze herbatniki wylewamy wcześniej przygotowaną masę. Na razie delikatnie, żeby nam się tu nie rozwalił ten spód, a później sobie to ugnieciemy. O. Nasze maliny już się ugotowały, puściły trochę soku, pięknie nam się porozpadały, więc teraz potrzebujemy sam ten miąższ, więc możemy go śmiało jakimś sitkiem, czy nawet widelcem wyjąć do miseczki, poczekać chwilę, aż ostygną i nałożyć na naszą masę. Oczywiście jak macie maliny y, świeże, to nie musicie czekać, bo wystarczy je zblendować i można od razu je kłaść na deser. Maliny już ostygły, więc możemy je nakładać na samą górę, ostatnią warstwę. Na koniec jeszcze świeża mięta. Jeżeli zostanie Wam trochę malin w całości lub macie jakieś owoce, to można też śmiało dekorować świeżymi owocami. I oczywiście tak przygotowany deser trafia do lodówki na około trzydzieści minut. I gotowe. Mam nadzieję, że trzy przepisy przypadły Wam do gustu i przygotujecie je w swojej kuchni. Ja najbardziej polecam ten czekoladowy mus. Jeśli spróbujecie któregoś z nich, dajcie znać w komentarzu. A jeśli chcecie więcej takich pomysłów, pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Do zobaczenia następnym razem.